Dobra, wchodzimy w NRGeeka, let's go. A ciekawy jestem.
Ukończenie gry zajęło mi jedenaście godzin i dwadzieścia dwie minuty, przy czym dla pełniejszego zrozumienia powinno się grę ukończyć co najmniej dwa razy.
Okej.
Rok dwa
Kurde, ej, a to jest bez kitu giga ciekawy dyskurs. Już na samym początku ja go mogę zacząć. Ja to muszę rozrysować w Paincie. Patrzcie, jak mamy grę, nie mówię, że dokładnie Silent Hill jest taką grą, ale NRGeek zaznaczył, że grę trzeba ukończyć dwa razy. I mamy grę, która przez... Tu mamy procent ukończenia gry i tu będzie sto procent w tym miejscu. Tu jest sto, a tu jest zero. Jeżeli mamy grę, która w ostatnich dziewięćdziesięciu, sorry, w ostatnich dziesięciu procentach, przy dziewięćdziesięciu procentach faktycznie oferuje ci jakiś inny typ gameplayu, albo daje ci, no, nawet nie inny typ gameplayu, no sorry, ta gra ci zaoferuje inny typ gameplayu na ostatnie dziesięć procent i da ci możliwość wyboru. Jeżeli to ostatnie dziesięć procent będzie prowadziło do jakiegoś innego rozwiązania fabularnego, albo jakiegoś innego cinematika, albo do po prostu innego zakończenia, to czy w sumie tą grę trzeba byłoby ograć dwa razy, żeby ją lepiej ocenić? To, bo co, co, ja, ja wrócę do tego, co NRGeek powiedział.
Ukończenie gry zajęło mi jedenaście godzin i dwadzieścia dwie minuty, przy czym dla pełniejszego zrozumienia
Dobra, powiedział dla pełniejszego zrozumienia. No to wiadomo, jak ktoś miałby robić materiał oparty o historię tej gry, o jej lore, chciałby coś więcej o niej opowiedzieć, no to na pewno drugie zakończenie może dać więcej kontekstu, no nie musi, w zależności od tego, jak gra jest napisana, prawda? Ale no nie każda gra, mi się wydaje, ma na tyle dobry replayability, że warto ją ogrywać drugi raz całkowicie od zera, tylko po to, żeby zobaczyć inne zakończenie. Co gracze robią najczęściej? Robią sobie w tym miejscu save state'a i kontynuują drugą linię fabularną. No dobra, ale idźmy dalej.
powinno się grę ukończyć co najmniej dwa razy. Rok dwa tysiące drugi, grudzień. Za oknem już ciemno, śniegu nasypało konkretnie, wszystko skąpane w żółtawym świetle osiedlowych lamp, wszystko zdawało się ciche i w pewien sposób spokojne. Zamknięty w swojej norze na czwartym piętrze odpalałem Silent Hill
Jezu, ten kurwa. Ja wam powiem, że tak jak, jak ja patrzę na tego Silent Hilla dwa, to ja wiem, że to jest stara gra. Ona w tym momencie no ma już grafikę odstającą od dzisiejszych realiów, ale ona tak idealnie czasowo się zamortyzowała, jest tak paskudna i przeklęta w tej swojej grafice, że mam wrażenie, że ona wygląda lepiej niż remake. Wiecie, o co mi chodzi? No bo teoretycznie ona nie wygląda lepiej niż remake, no bo była stylizowana na fotorealistyczną grafikę, tylko no tak wtedy wyglądała fotorealistyczna grafika, a raczej stylizowanie, bo próbowali jak najbardziej oszukiwać wszystkie elementy graficzne, no ale no ma, no ma klimacik, no ma klimacik.
dwa na moim pececie. Było to moje pierwsze zetknięcie z serią.
Trochę nie wiedziałem, czego się spodziewać. Residenta? Czy to coś innego? Początkowa scena z monologiem Jamesa gdzieś na obrzeżach miasteczka Silent Hill idealnie współgrała z widokiem za oknem.
Ja, złoto.
Spokojna muzyczka i klimat ogólnego
Ale to widać, bo dużo takich horrorów indie, jakichś postowanych na itch kropka i o, w tym momencie mocno stylizuje się na takie grafiki, prawda?
przygnębienia zdawał się udzielać również mnie. Ruszyłem w zamglony Silent Hill, aby rozwiązać zagadkę zmarłej żony. To moje pierwsze wspomnienie o Silent Hill dwa. Od tamtego czasu ograłem każdą część serii. No dobra, poza Book of Memories, ale jakoś nie mogę się przełamać. Silent Hill próbował różnego podejścia. Rebootu zrobionego przez Climax, który był również w porządku, był też celowniczek Silent Hill, który, no cóż, był celowniczkiem, ale
Jezu, czy jest jakiś materiał NRGeeka, gdzie on nie wspomina o celowniczkach?
też posiadał klimat mglistego
<laughs> Jak oglądasz NRGeeka i się dowiadujesz, że nawet z Silent Hilla był celowniczek.
amerykańskiego miasteczka. W końcu po latach Polacy zremakeowali Silent Hill dwa i to też było bardzo dobre. Ale zapowiedziano coś jeszcze, coś czego jeszcze nie było. Wyglądało fajnie, ale czy to wciąż Silent Hill?
Mhm.
Cześć, ja nazywam się Krzysztof NRGeek Micielski, a to recenzja gry Silent Hill F w wersji na PlayStation pięć Pro. Zapraszam. Silent Hill F podzielił graczy na tych, co twierdzą, że gra nie ma zupełnie nic wspólnego z serią Silent Hill i na tych, co uważają, że to nowy rozdział serii i niezwykle udany. Prawda jak zwykle leży gdzieś po środku. Silent Hill F ma bardzo kiepskie
Zajebisty design moba. Zajebisty design moba. Ja, ja wam powiem, że ja nawet teraz jak patrzę ten kadr, jak tu jest światło położone, to to wygląda o wiele lepiej w dalszej części gry.
Prawda jak zwykle leży gdzieś po środku. Silent Hill F ma bardzo
A może mam wypraną głowę, bo grałem w Jotej teraz?
kiepskie elementy i takie, które ocierają się o genialność, ale jasno na początku recenzji postawię sprawę. To dobry japoński horror, ale bardzo kiepski Silent Hill. Grając miałem wrażenie, że studio odpowiedzialne za grę na początku stworzyło po prostu ciekawy japoński horror, ale ciekawy japoński horror nie sprzedałby się tak dobrze jak gra z ugruntowaną marką, więc doszło do czego doszło.
Gdyby nie miał Silent Hill w nazwie. No pewnie.
To moje przypuszczenie, ale kilka elementów coraz bardziej mnie w tym przekonaniu utwierdzało. No ale po kolei. Gra przenosi nas do lat sześćdziesiątych do wioski Ebisugaoka w Japonii. Wcielamy się w dziewczynę Shimizu Hinako. Po kłótni z ojcem dziewczyna wychodzi z domu, aby spotkać się z przyjaciółmi. Od tego momentu zaczyna robić się dziwnie. Miasteczko zaczynają porastać tygrysie lilie, które zabijają przyjaciółkę Hinako. Ta, cierpiąc na powtarzające się bóle głowy, bierze bliżej nieokreślone piguły, a to powoduje, że co jakiś czas traci przytomność i przenosi się do dziwnego świata, w którym spotyka człowieka w lisiej masce.
Nastolatki.
A potem jest już tylko dziwniej.
Historia z początku ciekawi, intryguje, gra stawia coraz więcej pytań, dziwność to bardzo ważny element Silent Hill F. Gra opiera się w dużej mierze na japońskich wierzeniach, więc dla nas gra jest miejscami niezrozumiała. Przyznam się wam, że po ukończeniu gry zastanawiałem się, o co w
Ale właśnie dziwność, to nie macie wrażenia, że Silent Hill F ma tą dziwność tak wyważoną bardzo mocno do europejskich i amerykańskich standardów i brakuje tu takiej japońskiej dziwności? Może dalej jest tego więcej, ale z tego etapu, co ja faktycznie grałem, i no ja nie wracam do tej gry, sorry. No po prostu ja osobiście uważam, że to jest gównem, nie jest warto mojego czasu i są lepsze gry do ogrywania w tym momencie. To mi brakuje tutaj takiej azjatyckiej kreatywności w odjechaniu. Ogrywając tego Silent Hilla, to wam na przykład mówiłem o filmie Tetsuo Człowiek z żelaza i mi tu czegoś takiego brakuje. Takiego, wiesz, designu, a że tak patrzysz, no to myślisz, no, no ni chuja, no nie wpadłbym na to. Europejczycy by na to nie wpadli, Amerykanie by na to nie wpadli, to musieli być Azjaci, nie?
niej chodziło. No dobra, powiem wam, doczytałem na internecie wyjaśnienie i przyznam, że grając, nigdy bym nie postawił na rozwiązanie historii, jakie znalazłem w wyjaśnieniu. Jestem prosty chłop i Silent Hill F było dla mnie po prostu niezrozumiałe. Niemniej, kolejne wydarzenia, których będziemy świadkami, są intrygujące, ale aby zrozumieć grę, trzeba ją ukończyć kilka razy. To warunek. Pytanie tylko, czy będziecie mieli na to siłę. Ja niestety nie miałem. Od razu co rzuca
To, to dużo, to dużo mówi o grze. <laughs>
się w oczy, to to, że gra ma mocny vibe tytułów pokroju Fatal Frame czy Kuon. To zupełne odejście od klimatów miasteczka Silent Hill. Gra wciąż jest tytułem, w którym chodzimy, rozwiązujemy zagadki, do nich jeszcze wrócę, i walczymy.
Dobry szczegół tu jest, kurwa. To fajny ten porost.
Czym gra łączy się z serią Silent Hill?
Dobrze kontrastuje.
No, tytułem, na siłę powiedziałbym, że mgłą, choć to bardzo kiepski trop, no i kilkoma trackami wykonanymi przez Yamaokę. Aha! I jest zakończenie U F O, które wygląda jak dodane w ostatniej chwili, bo jest pokazane za pomocą
Ja wam powiem, że Silent Hill F takie najbardziej mi porównanie tej gry pasuje do dioramy. Ta gra ładnie wygląda, to miasteczko jest fajnie tak zaprojektowane, wiecie, z takim jakby odpowiednim szczegółem. Wiadomo, no nie jest to na poziomie Kronosa, ale ono po prostu wygląda ładnie, ale to jest nadal nieinteraktywna diorama. I to jedynie co, to to masz to na półce i to ładnie wygląda. I to jest gra, która, no wiesz, stworzyła autentycznie wyglądające miasto lat sześćdziesiątych w Japonii, w osadzone w klimacie Silent Hilla, horrora z tą mgłą i odpowiednio wypranymi kolorami. No ale wiesz, no ścian to tam za bardzo nie poliżesz, zaułków to tam zbyt dużo nie ma. Nie masz takiego poczucia przytłoczenia, jak miałeś w starych Silent Hillach, jak wchodziłeś do jakiegoś budynku. I, i, i mi się wydaje, że ta gra w tym chyba najbardziej failuje, w interaktywności. Daje ci poczucie, no, ogromnego schematu, no idziesz dosłownie po linii do przodu.
No ale są notatki.
Są mangi. To tyle. Próżno szukać nawiązania do miasteczka Silent Hill. Przyznam, że osobiście spodziewałem się jakiegoś połączenia, że może klątwa Silent Hill miała swój początek w Japonii? No nie. Nic z tych rzeczy. Zupełnie nic. W grze Hinako jest określona czterema ważnymi elementami. To energia, wytrzymałość, poczytalność i wytrzymałość broni. Na każdy z nich musimy mieć baczenie, bo są one dość istotne podczas rozgrywki. Elementem, który najbardziej drażni graczy, jest system walki. No jest on dość kontrowersyjny. Hinako to japońska dziewuszka, nie oczekujmy, że będzie machała pałą jak chłop. Widać, że zamachy cięższą bronią jak toporem wymagają od niej wysiłku, dlatego walka większym
Znaczy, mi się nie wydaje, żeby tu jakkolwiek chodziło o autentyczność tego systemu w tym wszystkim. To nie jest problem tego, że te animacje są przytrzymane, bo to jest szesnastoletnia dziewczyna, która nagle posługuje się dwuręcznym młotem, bo to idąc dosłownie w tą samą stronę można by powiedzieć, dlaczego ona ma tak szybkie uniki i dlaczego ona jest tak wysportowana, dlaczego ona się wręcz teleportuje. Ten system walki jest po prostu chujowy. Masz źle dostosowane frame'y regeneracji staminy, masz źle dostosowane dead frame'y po wykonaniu ataku i, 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 i tu leży problem. To mi się nie wydaje, żeby miało jakikolwiek względ na no, umowność gry. Gry są umowne i no zawsze będą, zawsze będziemy musieli pójść na pewne ustępstwa i zawsze niektóre rzeczy będzie trzeba próbować trochę naciągnąć i trochę wytłumaczyć, no nie?
orężem jest mozolna i powolna. Hinako ma dwa ciosy, wolny i szybki. Każdy cios zmniejsza
I tutaj problem pojawia się najbardziej w tym miejscu, że ta gra celowo wrzuciła ten system walki, celowo połączyła z nim kilka mechanik, celowo dała dużą ilość przeciwników, z którymi no, no nieraz dosłownie jesteś zmuszony, żeby walczyć i zrobiła to po prostu źle, no nie? Czyli to nie jest jakiś dodatkowy element gry, który tak naprawdę jest jednym z wielu sposobów na rozwiązanie problemów Silent Hilla, prawda? Bo to nie jest taka sytuacja, że masz Silent Hilla, gdzie możesz rozwiązać to ucieczką, możesz rozwiązać to walką, możesz rozwiązać to strzelaniem, możesz rozwiązać to pułapkami. Nie, ta gra forsuje cię do walki. Więc jeżeli oni stwierdzili, że wytworzą grę, w której cię sforsują do wykonywania pewnej czynności, to powinno się tą czynność w pełni, w pełni ocenić, tak jak jest.
nam wytrzymałość. Tutaj sporo ludzi wspomina, że to bardzo souls-like'owe. Jeśli wytrzymałość zejdzie do zera, nie tylko nie wykonamy ciosu, ale nie będziemy mogli biegać czy zrobić uniku. A unik jest jedyną możliwością defensywną. Wygląda to pociesznie jak dziewuszka, która ledwo może utrzymać siekierę nad głową niczym
Generalnie Wiecie, że jestem orędownikiem tego, że w grze zawsze musisz mieć jakiś dodatkowy system, do którego musisz się dostosować i zaadaptować, prawda? I no najprostszym systemem do wprowadzenia jest zawsze system staminy, czyli musisz myśleć, czy będziesz miał możliwość atakowania, czy będziesz miał możliwość dodżowania i w jakiej częstotliwości możesz to robić, prawda? I to jest mega ważne w tym wszystkim. Ale mamy gry, które udowadniają nam, że potrafią to robić na zupełnie innych systemach. No i taki Sekiro faktycznie takiego systemu nie miało i postawiło na system Poise'a. Ale w momencie, gdy my mamy survival horror, który jednocześnie daje ci pasek sanity, pasek wytrzymałości broni i pasek wytrzymałości w grze, która finalnie źle po prostu robi tą walkę, to dostajesz tego natłok i mi się wydaje, że tu wytrzymałość broni i twoje sanity byłoby wystarczającymi ograniczeniami. Naprawdę. I, ten, i, i ja nie wiem, czy z tej gry nie byłoby lepiej jakby usunąć ten pasek staminy, bo i tak masz turbo przeciągnięte te animacje i tak masz ogromną konsekwencję tego ciosu i nie jesteś w stanie zaatakować i od razu wydodżować. I musiałbyś patrzeć na te timingi i miałbyś dwa dodatkowe systemy. Ten, ten system staminy z tej gry jest moim zdaniem po prostu... Do... Ona by była lepsza, gdyby wyjebać z niej staminę.
Wytrawny wojownik robi kilkumetrowy unik w bok. Teraz, jeśli unik wykonamy perfekcyjnie, czas na chwilę zwolni.
Jezu, kurwa, ta animacja tak przytrzymane.
Wydawałoby
Tylko że oni wzięli i dali, że na Perfect Dodge masz sto procent regen staminy do pełna, tak jakby widzieli, że jest chujowy balans i trzeba byłoby to jakoś poustawiać. Tylko że, no nie wiem, mi się wydaje, że w survival horrorach bardzo często grasz spacingiem i nawet w Soulsach grasz spacingiem, grach, które polegają na iframesach i w sumie dawanie dodatkowych profitów za te Perfect Dodge, czy jest sensowne, czy są jakieś, są jakieś gierki, jakieś Souls-like'i, które dawały ci dodatkowe profity za Perfect Dodge? Tak w sumie się zastanawiam. Chyba w Soulsach coś było, albo w jakimś Bloodborne, w Eldenie coś jest? Są jakieś bonusy? W Stellar Blade'zie chyba były. W Wuchangu były. W Wuchangu były, no. I w Ekspedycji. Bez kitu w Ekspedycji dostajesz dodatkowe resource za perfekty, prawda? W Wukongu też chyba dostajesz i, i teraz zobaczcie, dostajesz w tych grach takich bardziej akcyjnych, ale czy tam dostajesz regeny staminy? W Wuchangu dostajesz dodatkowy resource ofensywny. W Stellarze dostajesz też chyba dodatkowy resource ofensywny, a nie regenerację staminy. I teraz Stellar nie ma systemu staminy. Wuchang miał system staminy, prawda? Czy nie miał? Nie miał. To jest multum rzeczy, które można było wziąć pod uwagę, ale finalnie konkluzja jest taka, z tej gry powinno się wyjebać system staminy, albo przynajmniej go przebudować. No nie może być, nie może być takiej sytuacji, że jak ty wykorzystasz w pełni staminę, to czekasz trzy sekundy, zanim ona się od razu, za, za, zanim ona w ogóle się zacznie generować. To, bo to jest, to jest głupota w chuj.
Myślisz o rozdzieleniu staminy do biegania? Nie, nie wiem, aż tak bym chyba tego nie, nie rozdzielał.
By się, że to idealny moment na soczystą kontrę, ale nie tutaj. Przeciwnik wykonuje zazwyczaj kilkuciosowe combo i nie przerwie animacji, bo wszedł nam unik, więc atakowanie po uniku naraża nas i tak na kolejne razy.
Mhm. Dokładnie tak jest.
Najbardziej kontrowersyjnym elementem jest
Dlatego w tej grze chcesz grać na zasadzie turowej i chcesz zrobić spacing, poczekać, aż przeciwnik zrobi combo i wtedy go zaatakować. I podchodzisz do przeciwnika, zaczyna combo, dodżujesz do tyłu, budujesz spacing, prawda? Czekasz, aż przeciwnik skończy swoją turę i wykonujesz swoją. I to jest to, to chuj, źle zaimplementowany system staminy zawsze będzie do tego prowadził. Jest jedna polska gra, która zrobiła to identycznie i nazywa się Lords of the Fallen i miała na premierę dokładnie ten sam problem.
wytrzymałość broni. Ta psuje się błyskawicznie. Im lepsza broń, tym szybciej się psuje. Co prawda możemy znaleźć narzędzia, które naprawią nam oręż, ale są one dość rzadko spotykane, a gra często wymusza na nas walkę. Owszem, tu i tam możemy jej uniknąć, ale pod koniec gry Silent Hill F zmienia się niemal w beat'em upa, bo trzeba walczyć z kolejnymi falami wrogów.
O kurwa.
Jeśli wyczerpiesz całą broń i nie masz narzędzi, jesteś, jak to się mówi, w totalnej dupie, bo gra nie przepuści cię dalej, dopóki nie pokonasz wrogów.
To brzmi gorzej jeszcze.
Jest to dziwne zagranie dewelopera, bo walka miejscami jest wymagająca i niemożliwa do uniknięcia, ale z drugiej strony masz broń, która błyskawicznie się niszczy.
Mhm.
Ale mamy jeszcze tryb skupienia.
I to jest największy problem. W tej grze jesteś forsowany do walki i nie masz z niej żadnego profitu. Dostałem reklamę Ghost of Yotei, czy ten stream jest sponsorowany przez Sony. <laughs> O, to zabawne.
To ciekawy element mechaniki. Przeciwnicy tuż przed mocarnymi ciosami mają bardzo krótkie okienko, kiedy możemy wykonać kontratak. Zazwyczaj to mocny cios, który przeciwnika oszałamia. Okienko jest niezwykle krótkie, ale
To okienko jest krótkie i tu chyba też trzeba zużyć fokus, żeby wejść w ten tryb parowania, ale nie jestem stuprocentowo pewny. Wydaje mi się tak na dziewięćdziesiąt procent, że tak było. I lepiej zużyć ten fokus, żeby walnąć heavy attack, bo to w pełni stanuje przeciwnika, pozwala ci wyprowadzić pełne combo i go zabijesz na strzała.
możemy użyć trybu skupienia, który wykorzystuje poczytalność. Wtedy okienko jest dłuższe i mamy możliwość wklikania się w kontratak.
Aha, dobra.
Czasem ta mechanika będzie wręcz niezbędna do przejścia gry i będzie jedynym sensownym sposobem, aby w ogóle niektóre walki przejść. Tak czy tak, niestety, ale system walki to najsłabszy element Silent Hill F.
No i teraz można by powiedzieć, że no nie jest istotny system walki w survival horrorze, ale jeżeli survival horror cię forsuje do tego systemu walki i duży procent rozgrywki faktycznie się na nim opiera, no to chyba też powinno się to rzeczowo ocenić, nie?
Bardzo ciekawy jest design przeciwników. Niestety z ich różnorodnością jest już bardzo kiepsko. Podstawowe połamane Lafiryndo manekiny są świetne. Miałem skojarzenia z klipem Kena Ishii do utworu Extra. Polecam obejrzeć. Niestety pod koniec gry twórcy zamiast iść w różnorodność idą w ilość powtarzalnych przeciwników i zaczyna to poważnie irytować, bo niemal czujesz, że ma to tylko jeden cel – wydłużyć czas rozgrywki.
Mhm.
Każdy kolejny pojedynek zwiększa pokłady frustracji, bo walka nic nie wnosi, a jedynie uszczupla zasoby, niszczy broń i nie ma
Błagam, powiedzcie mi, że NRGeek nie ma takiej sytuacji, że jedzie po tym, jedzie po czym, powie, że to jest osiem na dziesięć.
żadnego sensu, szczególnie jak nie można jej uniknąć. Gdyby chociaż dawali za nią, nie wiem, expa, byłby w tym jakiś cel, a tak to jedynie powtarzalne, nudne drewno. Ale Silent Hill F to nie tylko walka, to też zagadki. I tutaj chylę czoła. Dawno w grach mainstreamowych nie widziałem tak trudnych zagadek. Gra pozwala ustawić na początku
Każdy pokazuje tą zagadkę, jakby była jakaś zajebista, ja do niej nie doszedłem. No ja zrobiłem, były pierwsze trzy albo cztery zagadki, no to były banalne. Dobra, nie rozwiązałem zagadki z tymi. Nie rozwiązałem zagadki z strachami na wróble, przeklikałem ją i do tej pory nie wiem, o co w niej chodziło. Chodziło w niej no na pewno uśmiech. O, o jakąś ekspresję twarzy, ale musiał być jakiś dodatkowy element, bo moje rozwiązanie nie działało.
poziom trudności zagadek i walki.
No i ja też grałem w ogóle chyba w tym najwyższym trybie zagadek, nie? Bo tu był poziom trudności, to ja odpaliłem ten najwyższy.
Grałem na tych najwyższych dostępnych od razu poziomach i zagadki są naprawdę srogie. I tutaj pojawił się pierwszy przebłysk tego, że gra nie była szykowana jako Silent Hill. Wiele z zagadek jest bardzo dziwnie tłumaczonych. Gimnastyka, jakiej podjęli się tłumacze, wzbudza podziw,
Sato to byłby pięćdziesiąt cztery plus zero sześć. pięć wygląda jak S, A wygląda jak cztery. Jest podobne do A, prawda? Znak plus to T, a zero to O, bo w zasadzie mają taki sam kształt. No, w sumie sześć nie jest podobne do U, ale najwyraźniej to ta litera.
ale widać, że wiele z nich było wręcz niemożliwe do przeniesienia poza Japonię. Dlatego dostajemy dziwne kwiatki, typu w jednym momencie wskazówka mówi, że litera U wygląda trochę jak sześć. Naprawdę, ja wyglądam trochę jak Brad Pitt. Trudność zagadek polega na tym, że mamy jedynie jako wskazówkę koślawe tłumaczenie albo wierszyk. I tutaj można się
No jak dla mnie problem tych zagadek jest bardzo często taki w grach, że to nie są zagadki logiczne, które wymagają od ciebie logiki. I dobrym przykładem zagadek logicznych w grze, w grach jest machinarium, gdzie po prostu musisz coś rozwiązać i tyle. I nie ma szukania jakichś bzdur albo pomocy. A w survival horrorach bardzo często są zagadki na zasadzie znajdź element A i dopiero potem dopasuj element A, znajdź element B i dopasuj element B. To są takie zagadki chowanego bardziej, a, a nie zagadki typowo logiczne.
Zaciąć, szczególnie na pudełku w szkole, jak i pod koniec na zagadkę z medalionami i lisami. Potrafi być ciężko, ale to akurat niesamowicie doceniłem. Fajnie było trochę zaprząc do gry szare komórki. Tutaj Silent Hill F błyszczy. Od wielu, wielu lat nie miałem sytuacji, że wyłączałem konsolę, zaczynałem robić coś innego, ale w głowie wciąż szukałem rozwiązania problemu. Myślę, że ostatni raz takie uczucie pojawiło się gdzieś w latach dziewięćdziesiątych. Dlatego szanuję w opór zagadki i szkoda, że nie było ich więcej kosztem drewnianej, nudnej i powtarzalnej walki. Bardzo fajnie rozwiązano
A mnie też to zastanawia, czemu, czemu w grach nie, nie, nie dochodzą do takich wniosków. Przecież łatwiej jest chyba do gry najebać zagadek, niż zrobić cały system walki i go potem kopiować na siłę. No zagadki dosłownie można kopiować. Zagadki nie, nawet nie musisz wszystkich wymyśleć, bazujesz je na jakichś wcześniej już wytworzonych schematach. Dodać do gry pięć więcej zagadek to, to nie jest coś, co wydłuży czas tworzenia gry o pół roku, prawda? A nagle stwierdzenie, że robimy survival horror i musimy go oprzeć na systemie staminy, na parowaniu i silnych atakach, no to jest coś, co doda do gry dodatkowe pół roku, nie?
upgrade postaci. Możemy zwiększyć trzy podstawowe wskaźniki, jak energia, wytrzymałość czy skupienie, plus jeden dodatkowy, o którym zaraz powiem. Aby Hinako ulepszyć, potrzeba punktów wiary. Te zdobywamy składając ofiarę i tutaj fajny pomysł. Ofiarę składamy z bardzo rzadko spotykanych przedmiotów oraz z przedmiotów leczniczych. Oznacza to, że możesz przeznaczyć część swoich zasobów na ofiarę, ale kto wie, czy potem nie będzie ciężko z energią, coś za coś. Jednakże, abyśmy z Hinako nie zrobili szybko Terminatora, postanowiono ukrócić takie zapędy w prosty sposób. Do ulepszenia oprócz punktów wiary potrzeba jeszcze specjalnej tabliczki. Te spotykamy niezwykle rzadko i trzeba naprawdę wąchać każdy kąt, aby je znaleźć. Proste i sprytne. Deweloper wyszedł z założenia, że każdy, kto po grę sięgnie, doskonale zna japoński i japońskie nazwy. Już na samym początku gry w strefie zapisu możemy wybrać Omamori. Czym jest Omamori? Co to daje? Czy jest mi to potrzebne? Czy bezsensownie stracę punkty wiary na coś, co jest zbędne? Niestety gra zupełnie tego nie wyjaśnia. Po prostu coś jest i tyle. A co to jest i do czego służy? Doczytaj se na Wikipedii. Jako że jestem fajnym gościem, powiem wam, że Omamori to taki woreczek z niespodzianką. Znajdziemy w nim talizman, który ulepszy jeden aspekt Hinako. Początkowo możemy nosić tylko jeden medalion, ale jeśli będziemy chcieli przeznaczyć punkty wiary, odblokujemy kolejne sloty. I to jest czwarty element, który można rozbudowywać. Przy czym nie do końca z początku jasne, czym to Omamori jest. I to kolejny trop, że gra mogła być tworzona tylko pod japońskiego konsumenta, a nie jako część marki Silent Hill.
Często przewija się argument w komentarzach, że gra jest trudna. W mojej opinii nie, nie jest trudna, jeśli ogarnie się oczywiście drewniany system walki.
Kurwa, dzisiaj to dla graczy wszystko jest trudne.
Dla przykładu nie jestem wielkim wymiataczem w Souls-like'i, ale najtrudniejszych bossów przeszedłem za pierwszym razem bez śmierci. Są nawet za to trofea, także to kwestia subiektywna. Jeśli nie lubisz walczyć, można zmniejszyć poziom trudności, ale nie znaczy to, że będzie jej mniej. Będziesz miał trochę większe szanse przeżycia. Oprawa... Ha, moja żona idealnie ją określiła. Stwierdziła, że oprawa jest nudna. To idealnie oddaje grafikę Silent Hill F. Deweloper poszedł w wysoki realizm, ale japońskie wiochy lat sześćdziesiątych były po prostu nudne i to tutaj oddano. Wszystko wygląda podobnie, niemal tak samo. Niestety gorzej wypadły lokacje w sennym świecie. Tam to już wszystko jest na jedno kopyto.
No.
Biegamy po labiryncie identycznych lokacji, szukając punktu zaczepienia.
No kurwa, do Kronosa to nie ma podjazdu, nie?
Wszystko skąpane w mroku, więc tłem dla tych lokacji jest po prostu czerń. Gra potrafi czasami zaskoczyć ciekawymi efektami, jak rosnące tygrysie lilie, ale powiedzmy sobie szczerze, to nie wystarczy. Ładnie też wypadły postacie, choć mam wrażenie, że w cutscenkach ich animacja czasami szwankuje. Wystarczy zobaczyć na koślawy chód Minako. Coś tutaj nie do końca zagrało. Niemniej, pomimo kilku ciekawych efektów, przyznaję rację mojej żonie. Oprawa jest nudna. Całe szczęście gra ma polskie tłumaczenie kinowe. W grach, które mają dość skomplikowaną fabułę, są pełne dwuznaczności, polski język dobrze robi, ale nie na tyle, abym do końca wszystko zrozumiał, ale przynajmniej trochę, i mam na myśli naprawdę trochę, ułatwiają zagadki. Silent Hill F to dziwna gra, bardzo japońska, zanurzona po sufit w japońskich wierzeniach, rytuałach i symbolach. Elementów wspólnych z miasteczkiem Silent Hill nie ma. Jeśli ktoś je gdzieś znajdzie, to pewnie są one tak ukryte lub tak naciągane, że nie warte wspominania. To wciąż bardzo dobry japoński horror z ciekawymi zagadkami, ale idiotycznie nieporadną walką. Jeśli mam rację i gra powstawała jako zupełnie odrębny tytuł, nie ma szans, aby taka gra się sprzedała gdziekolwiek poza Japonią, ale jeśli dorzucimy do tego tytuł Silent Hill, to nagle wszyscy zastrzygą uszami.
No nie no, serio, no ja wychodzę z takiego założenia najbardziej. Jeżeli gra tak bardzo mocno postawiła na walkę i tak źle ją oddała, no to tą grę trzeba ocenić przez pryzmat walki. Masz, nie wiem, dwadzieścia do trzydziestu procent stary, wiesz, pełnego gameplayu yy, będą stanowiły walki i będziemy tą grę oceniać przez pryzmat właśnie, wiesz, fabułki, zagadek, ta, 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 takich innych rzeczy. To tu, tu pojawia się chyba taki największy dyskurs, no nie? Tak mi się wydaje z tą grą, że postawili bardzo mocno na element, który im nie wyszedł. Ludzie to oceniają przez ten pryzmat i dużo innych osób mówi, no ale wiesz, to jest fajna fabułka, są fajne zagadki. Gry są całością i gry będziemy oceniać jako całość, no nie? Nikt się nie będzie skupiał na jakimś elemencie, nikt się nie będzie skupiał na jakimś pojedynczym elemencie, który stanowi jeden procent gry albo pół procent gry, albo na jakichś minigierkach w nich.
No ale no jeżeli studio jak Konami bez kitu wyrzuca kolejną grę, nazywa ją Silent Hill, nagle zaczyna stawiać bardzo duży nacisk na walkę, no to nie ma się co dziwić, że ludzie jadą po tej grze, bo ma chujową walkę.
Niezależnie jak to się stało, czy to sprytne podejście Konami, czy gra była od początku planowana jako część marki, nie zmienia to faktu, że jeśli jesteś hardkorowym fanem Silent Hill, to gra jest czymś zupełnie różnym niż to, do czego byłeś przyzwyczajony. Dla jednych to wada, dla innych zaleta. Na pewno gra trafi do fanów horrorów, na przykład fanów Fatal Frame. Ciężko mi powiedzieć, czy polecam. Nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi, bo jest tutaj za dużo zmiennych, które trzeba wziąć pod uwagę.
Mi się wydaje, że tutaj bardzo ważną zmienną, którą trzeba wziąć pod uwagę, była cena tego premierowa. Nie?
Ja bawiłem się ok, a to stawia tytuł gdzieś po środku, więc zakończę to klamrą z początku. Dobry japoński horror, ale bardzo kiepski Silent Hill. O, i to musi wam wystarczyć. Jeśli film się podobał, zachęcam do subskrybowania lub
No. Spoko, dzięki. No i widzicie, po środku. Co jak powiem pięć na dziesięć teraz, to wepchnę jakieś słowa w usta NRGeeka. <laughs> No. No jak bawisz się ok w gierce stary za... Jaką ona miała premierową cenę? Przypomnijcie mi. trzysta dziewięćdziesiąt zeta to kosztowało w Early Accessie, prawda? trzysta czterdzieści. trzysta dziewięćdziesiąt, ja już nie pamiętam. Była taka trzysta dziewięćdziesiąt chyba, no. trzysta dziewięćdziesiąt na premierę. No to w tym segmencie, słuchajcie, ile, ile, ile innych gier można było kupić w tej cenie. No ale hej, przecież się... E, to jest dobry komentarz u NRGeeka. Sama walka, szczerze, to mi się podobała i nie rozumiem, skąd aż tyle hejtu. No i pogadane. Jasne, nie jest to poziom najlepszych systemów walki, są gry z dużo lepszym kombatem, ale też nie ma co przesadzać. No właśnie, gra kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt zeta, nie ma co przesadzać. To na pewno nie jest najgorsza walka, jaką widziałem, ani gorsza Silent Hill dwa. Jeśli chodzi o melee, bo broni palnej tutaj brak. No i nie zapominajmy, że to survival horror, a nie Devil May Cry, God of War czy inny Elden Ring. W dodatku wcielamy się w przestraszoną nastolatkę, która pierwszy raz trzyma broń. Więc trochę tej kwadratowości w walce jak najbardziej jest uzasadnione. Ma wyglądać desperacko, a nie widowiskowo. A zarzut o hit stop? Mnie akurat siadł. Dawał fajne poczucie mięsistości <laughs> i mocnego uderzenia. <laughs> Napisał.